Bezdomka codziennie niskie, no nie wiem czy takie niskie ceny. Lamborghini Murcielago posiada dwa silniki plus turbo sprężarkę, dodajemy botle z tlenkiem azotu, cena to 1500 2900. Świeża wodka Denaturanka, zawiera alkohol, posiada wszystkie potrzebne certyfikaty rekomendowane przez Instytut Matki i Dziecka. Cena to 999 999 zł. Scyzoryk firmy Bajcik posiada tępe ostrza i waży zaledwie 90 kg, dobry dla początkujących włamywaczy i drobnych przestępców. Cena to 1500 900 zł. Pistolet maszynowy, dobry na żonę oraz teściową, posiada wszystkie potrzebne certyfikaty plus gratis dodajemy dwa magazynki, to tak dla bezpieczeństwa, gdybyś strzelał po pijako. Cena to 2000 zł, ale jeśli kupisz teraz, obniżymy cenę oraz damy parę skarpetek. Świeże jabłko o smaku banana, ale ma również smak jabłka. Uwaga, zawiera alkohol, cena to 50% ceny. Maciuś z klanu mały, poręczny, idealny do postawienia w ogródku, cena do uzgodnienia z Grażynką z klanu. A jeżeli kupisz teraz, to dostaniesz film pod tytułem Co się stało z Maciusiem?
Maciek, Maciek, synku. Maciuś, co ci jest? Maciek. Co się stało?
Piwo w Biedronce potaniało, bezdomka codziennie wysokie ceny.